Wtorek 10 maja, 10:56. To są komentarze indeksowe Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej dotyczącej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Najpierw zerknijmy na DAX-a. Futures w platformie Bossafx na frankfurcki indeks znajduje się w rejonie 10 104 punkty i dynamicznie zmierza w stronę oporów 10 141, 10 161. Zauważmy, że wczorajsza sesja przyniosła takie wyraźne zakręcenie średniej z 33 godzin ponad średnią z 55 godzin, co dało impuls wzrostowy i on w dniu dzisiejszym przed południem jest kontynuowany. Impuls wzrostowy został wyprowadzony już wcześniej z rejonu wsparcia 9773, 9822 i przełamanie pobliskich oporów powinno skierować DAX-a na znacznie wyższy poziom w stronę 10 484 punkty, gdzie jest dosyć ważna bariera taka zwrotna. Z kolei na S&P 500 mamy impuls wzrostowy bardziej rozwinięty i ruch od wsparcia 2035-32 punkty, a wzrostowy jest tutaj na początku powinien być oceniany jako taka wstępująca faza wzrostowa, korekta wzrostowa, a w stronę 2075-2070 punktów. Jest to typowy zakres na razie ABC i on jak najbardziej będzie mógł się rozwinąć, jeśli instrumenty futures na S&P 500 zachowają tutaj okoliczne dołki 2048-47 punktów. Z kolei na Dow Jonesie kierujemy się w stronę oporów 17 782 punkty, 17 810, długofalowe wsparcia 17 521, 505. Widać również, że tutaj jest impuls wzrostowy, odreagowanie trwa w najlepsze, natomiast warto zwrócić na to uwagę tak samo dla S&P 500 czy DAX-a, że takie lokalne long breakout może zmylić stronę popytową i równie dobrze z takich podwyższonych poziomów kurs powinien nawet w układzie godzinowym znaleźć nieco niższe, ciekawsze poziomy, niżej położone wsparcie od obecnych maksimów. W związku z tym poprawa na wykresie jest faktem, więc powinna taka sytuacja się utrzymać w kolejnych dniach. Natomiast niżej położone wsparcie byłby prawdopodobnie lepszym rejonem dla długich pozycji niż obecne wygórowane maksymalne poziomy. Zerknijmy teraz na FW20. Jesteśmy przy wsparciach, czyli już tutaj na pierwszym planie słabość strony popytowej względem tego, co dzieje się na rynkach zagranicznych.
Przedstawia nam się jako testowanie 1832 punkty, 35 to obecna wycena rynkowa FW20, więc jeśli wsparcie 1832,28 przetrwa, to ruch w stronę 1859 byłby takim pierwszym ruchem oczekiwanym. Natomiast mamy impuls spadkowy, opadająca średnia z 55 okresów 22 w H1 pokazuje, że na FW20 mamy falę spadkową, zniżkującą. I dopiero przejście przez 1859, a dokonanie long breakout na tygodniowym pivocie 1870 punktów, to próba zmiany takiego średnioterminowego spojrzenia na wykres FW20 i oczekiwania dopiero do rozkręcenia korekty wzrostowej w stronę 1961, a więc rozłożenie w średnim terminie horyzontu, odbicie krótkoterminowo z takiego poziomu wyprzedania, co widać także na CCI poniżej minus 200 punktów, byłoby takim uzasadnieniem, oczekiwaniem. Ale przejście w dół przez 1832,28 powinno przyspieszyć fazę spadkową. Dziękuję za uwagę.